Dzień dobry, dobry wieczór, witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj bez tła, ponieważ chciałbym pokazywać ilustracje, ponieważ będę mówił o książce Andrzeja Sikorowskiego Lecz póki co żyjemy, z rysunkami Kazimierza Wiśniaka. Andrzej Sikorowski to znany wszystkim chyba w Polsce poeta, pieśniarz urodzony w Krakowie tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok, znany z takich wielkich przebojów jak choćby Ale to już było, piosenka wyśpiewana przez Marylę Rodowicz, Lecz póki co żyjemy, czy nie przenosi nam stolicy do Krakowa, razem z Grzegorzem Turnauem ta piosenka została wyśpiewana. No po prostu gigant piosenki poetyckiej, a ta książka jest właśnie z jednej strony książką poetycką, ale też po prostu złożeniem pewnych piosenek w pewną całość, w pewną taką kompozycyjną klamrę. Ja miałem zaszczyt i przyjemność pisać do tej książki wstęp, dlatego troszeczkę ją reklamuję i co, to, co zwraca moją uwagę i to, co pewnie zwraca też uwagę badaczy literatury, to to, że piosenka może być samodzielnym, po prostu tekstem poetyckim, może nieść ze sobą olbrzymią wartość poetycką, tak, że zacierają się granice pomiędzy tym, co wyśpiewane, a tym, co napisane. Tak też Nagroda Nobla dla Boba Dylana również była nagrodą dla poezji, ale też w jej, w jej warstwie melicznej, ponieważ kiedyś poezja była choreą w starożytnej Grecji, która łączyła pieśń, słowo i taniec. Te trzy jakby aspekty były w, te, w poezji uwzględnione. Była ona niesłychanie dynamiczną jakością i wartością. I tak Andrzej Sikorowski ułożył w zasadzie, trudno powiedzieć, czy ułożył zbiór piosenek, bo to chyba zbyt duże uproszczenie, czy ułożył tom poetycki. Moim zdaniem ułożył on tom poetycki opowiadający pewną historię. Nazwałbym tą historią historią pewnego balu. Tak też na okładce mamy zresztą taką scenę karnawałową, karnawałową, balową. W środku jest Piotr Skrzynecki, a dookoła niego bawiący się ludzie w wielkiej gromadzie.
Sytuacja balu jest sytuacją święta, sytuacją, gdzie dochodzi do pewnej erupcji takiej dionizyjskiej sił witalnych, gdzie dochodzi do takiego familiarnego zbratania się wszystkich ze wszystkimi, takiego familiarnego zbratania karnawałowego, powiedzielibyśmy po bachtinowsku, gdzie królem karnawału może być też wioskowy głupek, a z kolei właściwy król może być w tym wioskowym głupkiem. Prawa karnawału polegają bowiem na figurze odwrócenia. Pewne zależności i hierarchie znane z codziennego dnia nagle w tym święcie, jakim jest karnawał, zostają wywrócone na opak. Zatem tom, tom, bo tak to świadomie nazywam, tom Andrzeja Sikorowskiego jest, uważam, świadomie skonstruowany na tej figurze odwrócenia. Niektóre wiersze o tym mówią, o takim paradoksie egzystencji, choćby zwracają uwagę wiersze mówiące o bogactwie niektórych osób, o pławieniach się w luksusie i co ze sobą wcale nie przynosi wielkiego szczęścia, a z jednej strony bezdomny pijak na ławeczce w parku może zdecydowanie być bardziej szczęśliwym. Tu jest właśnie taka ilustracja, znaczy rysunek Kazimierza Wiśniaka, a wiersz Andrzeja Sikorowskiego nosi tytuł Nad rzeką jak Styks. Właśnie opowiada on o pewnym gościu z Casablanki, który miał hotele i banki, a z drugiej strony jest ów żebrak czy pijak, który po prostu śpiewa spontaniczne piosenki. Dlatego też wydaje mi się, że ta jakby ten tom jest takim zapisem afirmacji i wiary w życie. To, że życie jest po coś, że ono jest taką wartością, w którą można naprawdę wierzyć. No i wiadomo, też ten bal jakby u Sikorowskiego jest też zwrócony w stronę przeszłości, ponieważ wyśpiewywane są swego rodzaju epitafia za Agnieszką Osiecką, za Bułatem Okudżawą czy za Piotrem Skrzyneckim.
Choćby w takiej piosence Żal za Piotrem S. Tutaj znowu widzimy świetny rysunek Kazimierza Wiśniaka i właśnie ów wiersz, piosenka Żal za Piotrem S. Bardzo dynamiczny też ten pochód karnawałowy przemieszcza się z jednego miejsca Krakowa do drugiego. Wstępuje do Grzegorza Turnaua, do Zbigniewa Preisnera, po drodze zabiera ze sobą Jacka Wójcickiego. Zatem topografia tego tomi, tomu, jeszcze raz powtórzę, jest taka, można powiedzieć, bardzo czytelna, ale też jakby konieczna, można powiedzieć, w, w pewnym sensie, bo, bo takim miejscem centralnym tego tomu, topograficznym, przestrzennym, jest oczywiście Kraków. Kraków i ta tęsknota za Krakowem z tamtych lat, kiedy właśnie szło się w tym korowodzie tanecznym, korowodzie balowym, gdzie odbywały się te tańce, te bale i ludzie jakby żyli ze sobą, byli zżyci, jakby odurzeni tą atmosferą, tym zbrataniem. To była przeszłość, natomiast o teraźniejszości autor jakby niewiele mówi. Mówi o takim jakby troszeczkę tym, co się zmieniło, mianowicie tym, że już ciężko porozmawiać nawet z sąsiadem ze, ze swojego domu, ze swojej klatki, ze swojego bloku. Dlatego autor jakby utożsamia się ze świrem z mojej ulicy, który kocha ptaki, który cały czas pisze o tym, żeby dać mu spokój. Jakby Sikorowski jawi się jako taki outsider trochę z gry tego wielkiego świata, który się nagle stworzył, gdzie występuje bardzo silny element rywalizacji, komercji, pogoni właśnie za sukcesem. Natomiast Sikorowski wyznaje gest skromnościowy, gest outsiderski, jakby bycia z boku wobec tej całej trampoliny sukcesu. Wybiera swój dom rodzinny, żonę i córkę, żonę, z którą chce być aż do końca. Jak sam pisze w pięknym wierszu Moje wyznanie, córkę uczyłem kochać ludzi i cieszyć się promieniem słońca. Z jedną kobietą chcę się budzić i być z nią razem aż do końca. Na tym zakończę swe wyznanie, liścik cokolwiek za obszerny. Ciekawe, co z nim zrobisz, panie, ja twój poddany, choć niewierny.
Właśnie <clears throat> z taką wiernością i niewiernością zarazem, wiernością wobec samego siebie, a pewnym powątpiewaniem wobec tych wszystkich zasad i reguł, którym rządzi się świat obecny, jakby taką filozofię życia wyznaje podmiot mówiący tego tomu, którego, który można chyba, którego można chyba utożsamić z autorem. Też zdarzają się takie, jakby po balu następuje taka sytuacja zgoła nieoczekiwana, bo nazwałbym ją nie tyle, też oczywiście po balu następuje często kac, ale w tym balu akurat następuje sytuacja nieoczekiwana, bo sytuacja eschatologiczna, można powiedzieć, kiedy podmiot mówiący spotyka się z Bogiem i jakby spotyka się z buchalterami Boga i traktuje tę całą sytuację takiego sądu ostatecznego bardzo mocno ironicznie, prawda, że wyznaje, że był wierny prostym zasadom samemu sobie, swojej rodzinie, nie zgrzeszył za bardzo, kierował się dobrem w życiu, ale po prostu jakby nie przestrzegał tych wszystkich pacierzy. I też wyznaje, że właśnie można klepać co wieczór pacierze, a nie mieć swojego bliźniego za brata. Właśnie pisze o tym: i choć zwariował dawno świat i coraz częściej bratu brat szykuje kulę, to w moim oknie płomień drży i ściganego u swych drzwi zawsze przytulę. To jest lekcja religii właśnie. Można wyznawać pewne szlachetne wartości, a być, że tak powiem, dla bliźniego kimś nieprzyjaznym dzisiaj. Dlatego ten tom oprócz tonów eschatologicznych niesie też ze sobą tony apokaliptyczne niestety, na przykład w piosence Na koniec świata, jak pisze: a kiedy przyjdzie świata koniec, kiedy ostatnia zgaśnie gwiazda, staniemy obok na balkonie, powiemy sobie, ale jazda. Właśnie ta cała ironia jest tutaj bardzo, ba, bardzo widoczna, bardzo potrzebna, konieczna, która traktuje życie jednocześnie w sposób czuły, ciepły, swojski, a jednocześnie nie poddaje się rozpaczy takim skrajnym stanom duszy depresyjnym, czemuś na pokaz, takiej bebechowatości, powiedzielibyśmy po, po, po Witkacowemu, takiemu odkrywaniu siebie, demonstracji czegokolwiek. To raczej jest ukryte za pewnym właśnie ironicznym woalem, pewnym dystansem właśnie, który pozwala na, na prawdziwą głębię tego lirycznego wyznania. Jak wiemy, dystans jest duszą piękna. Wiemy to od Simone Weil. Dlatego też ten tomik Jest takim zapisem tutaj właśnie na ostatniej stronie jeszcze jeden rysunek Kazimierza Wiśniaka pokażę, Andrzej Sikorowski. Ten tomik jest takim jakby też tomikiem rozliczeniowym. Jak mówię, opowiada on pewną historię, historię przeszłości, historię pewnego rozrachunku z Najwyższym, z Bogiem, historię jakiegoś swojego powolnego odchodzenia i historię pewnej takiej bezlitosnej jednak mimo wszystko diagnozy teraźniejszości, która nie poszła w tym kierunku chyba co trzeba, która straciła gdzieś ten świat zdrowego rozsądku i takich dobrych wartości, które kiedyś były wyznawane. Na przykład takie jak pochylenie się nad zgoła z pozoru nieważnym szczegółem jak cukierek w papierku, który przynosi marzenie i noc jak aksamit. I, ten, i to właśnie powoduje uśmiech pewien na twarzy czytelnika. Temu wszystkiemu towarzyszą bardzo piękne rysunki Kazimierza Wiśniaka. Jeszcze tu pokażę jeden obok wiersza Mój pamiętnik, który sprawia, że ten tomik jest takim swoistym cacuszkiem edytorskim. Ja serdecznie zachęcam do jego lektury, bo oprócz elementu zabawy ten tomik niesie ze sobą duży, duży element refleksji, zastanowienia się nad tym, co było, co odeszło, co jest teraz, w jakim kierunku ten świat zmierza, w jakim kierunku zmierza pojedyncze życie. No więc jest to głęboko re, re, refleksyjny, autorefleksyjny tomik i po prostu powoduje on, on, on jednocześnie pewien taki re, refleksyjną zadumę, pewien taki jakby grymas tej refleksyjnej zadumy, a z drugiej strony ironiczny, czuły uśmiech właśnie, ale niestety głównie nad tą przeszłością. Ten uśmiech jest posyłany jakby do tyłu, w przeszłość, bo to, co przyszłe, jakby jest też obdarzone uśmiechem, ale to, co przyszłe, jakby jest już zanurzone w pewnej przestrzeni wiecznej, jak na przykład pisze poeta: więc zostańcie z Bogiem, ja ruszam ścieżką, której końca nikt nie wie, na ramieniu siedzi mi dusza i uśmiecha się lekko do siebie. Ta dusza, która się do siebie lekko uśmiecha, uśmiecha zapatrzona w jakąś przestrzeń wieczną. Powiedzielibyśmy za Zygmuntem Kubiakiem przestrzeń dzieł wiecznych. Przestrzeń tego, co udało się zrobić kiedyś w Krakowie, na niwie właśnie tego wielkiego kabaretu, jakim była Piwnica pod Baranami, wielkiej sztuki, wielkich piosenek, wielkich wykonawców.
co do których dzisiaj obecnej sceny muzycznej Andrzej Sikorowski, jak wyznaje w jednym z wierszy, jest mocno sceptyczny. Ale właśnie taki świat nam nastał i trzeba sobie z nim poradzić. Jak to kiedyś pisał też wybitny poeta Adam Ziemianin, śmiechu nam trzeba na te ciężkie czasy, a idąc za Sikorowskim powiedzielibyśmy uśmiechu, ironii, ciepła i dystansu. I do tego zachęca właśnie książka Lecz póki co żyjemy, do której lektury serdecznie zachęcam. A na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć!